Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. O szóstej rano wyszedłem i chcę nagrać taki odcinek na temat Pawła Durowa, bo wszyscy wiedzą, teraz jest Paweł Durow, to ten człowiek, który stworzył Telegram, WKontakcie i jeszcze kilka różnych rzeczy. No i teraz on jest aresztowany w Francji, w Paryżu <laughs> i czeka na jakby na decyzję. No i w ogóle na sąd tam. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak w ogóle to wszystko zaczęło się, jak on zmienił życie Rosjan i całej Rosji w ogóle i władze rosyjskie. Dzięki niemu, co oni robili i teraz robią. To ten człowiek, który w ogóle zmienił życie w Rosji i takie niemałe zmiany byli. Chyba to taki najwielki, najwielki człowiek, który nie w polityce i zmógł zmienić bardzo duże rzeczy i żeby i władze zaczęli pracować w inną stronę i oni e, jakieś wynalazki zrobili. No i tak samo ludzie też zwykłe e, zaczęli myśleć w inny sposób i no i tak dalej. Porozmawiajmy o tym. E, zacznijmy od tego, że w dwa tysiące dziewiątym roku wszyscy w mojej szkole zaczęli mówić, o, ja jestem w kontakcie i tak dalej, a ja jeszcze w ogóle nie miałem żadnego internetu. No i e, wtedy już on zaczął kosztować bardzo, bardzo taniej i oczywiście moi rodzice, e, którzy nie mieli za dużo pieniędzy, zdecydowali, że nawet my <laughs> możemy podłączyć ten internet, bo naprawdę bardzo mało to kosztowało. No i e, super, podłączyliśmy ten internet i wtedy, kiedy jeszcze był tam, nie wiem, rok dwa tysiące szósty, nie pamiętam, lub piąty, Paweł Durow wtedy jeszcze był w uniwersytecie albo jak ten instytut, no i a, tam on zrobił taki forum, to był w ogóle jedyny forum w Rosji, gdzie można było a, kontaktować się, jakby pisać do swoich przyjaciół i tak dalej gdzieś w internecie. A, to było w Petersburgu chyba. Tak samo jeszcze mieliśmy Odnoklaśniki, taki sieć społecznościowa dla osób, którzy jakby trochę, no na przykład jak dla mojej matki, dla mojego ojca pasowało więcej Odnoklaśniki, oni mogli znaleźć swoich jakby przyjaciół ze szkoły. No i oni to robili, a w kontakcie była tylko młodzież. No, tutaj jeszcze taka różnica, że Odnoklaśniki te, oni zostali od razu wykupione przez polityków, a przez władze, ale to trochę, trochę później było, bo po pierwsze władze chcieli stworzyć swój własny ten, swój własny Też sieć społecznościową, no i e, oni otworzyli taki Mój Świat, nazywał się on. Ale <laughs> nikt nie, w ogóle nie otworzył tego mojego świata, nikt nie poszedł do tego, do tej sieci społecznościowej, ale oni chcieli to, żeby patrzeć za ludźmi, co ludzie robią, co piszą, o władzy i tak dalej, ale nie udało się. No i oczywiście e, oni zaczęli po prostu, e, jakby po prostu kupili ten e, Odnoklaśniki i oczywiście zaczęli patrzeć, co ludzie piszą i tak dalej, ale Odnoklaśniki to starsze ludzie, oczywiście, i te starsze ludzie, no oni jakby, jak wiecie, oni zawsze za, popierają władzę, no tam większość z nich popierają władzę i tam nic ciekawego. A młodzież, ona jakby chcą zmian, to oczywiście. No i zaczęli w jakiś tam sposób próbować e, tam kupić ten WKontakcie, jeszcze coś. E, bardzo dużo dyskusji z, z tym Pawłem Durowem było. A tam wiecie co? Ten Paweł Durow, on jest takim człowiekiem, że on po prostu, e, jeśli on coś robi, to on robi to sam i jeszcze ma kilka tam, nie wiem, pięć, sześć ludzi, którzy po prostu mu pomagają. E, w sensie, że tam taka pomoc, że ktoś tam menedżer, ktoś jeszcze, a nowy jakiś tam, nie wiem, wynalazki lub jeszcze coś, a, nowe funkcje i tak dalej, wszystko to tylko Paweł Durow robi. Jakby nikt mu nie pomaga w tym, bo on mówi, że on sam wie, co trzeba zrobić w Kontakcie na przykład lub w Telegramie teraz. Paweł Durow, on jakby pracownik, bo on mówi, że on sam wie, co trzeba robić i nie trzeba mu żadnej pomocy w nowych rzeczach takich. No i tak samo na, z różnymi ludźmi on też rozmawia jakby osob, osobiście i nie chce, żeby ktoś mu pomagał w tym. Z tego powodu on zawsze pracuje jak sam, no i ma kilka tam po prostu pomocników, takich małych, w sensie po prostu oni pracują jak nad małymi życiami, nie, nie nad dużymi. No i idziemy dalej. Te, ten WKontakcie, on zaczął się jakby, nie wiem, rosnąć. No wszyscy zaczęli ten e, iść do tego WKontakcie. Tam można było na głównej stronie zobaczyć, ile milionów już WKontakcie. No i zazwyczaj to ludzie z stron, oj, z krajów byłego Związku Radzieckiego byli. No i oczywiście wszystko to było w języku rosyjskim, ale można było zmienić na język ukraiński i tak dalej. Tam na wszystkie języki świata można było to zmienić. Ten interfejs, nie wiem, profil twój.
I dla, dlaczego w ogóle ludzie korzystali z tego? Bo po pierwsze, nikt w ogóle nigdy nie używał tego internetu i nawet nie wszyscy nie wiedzieli, a po co go używać, ten internet, bo nie było w internecie nic i nie było po prostu sensu kupować albo coś jeszcze. Po tym, kiedy zaczęli się różne gierki online, a tak samo jeszcze i ten a, strony internetowe, sieci społecznościowe, a wtedy było tylko normalne dla nas, Rosjan, tylko w kontakcie i nic więcej, to wszyscy zaczęli dlatego kupować ten internet i wtedy różne te, nie wiem, prowajdery, tutaj napisano po polsku, oni jakby pomyśleli, aha, ludzie teraz chcą jakby, zaczynają jakby, ludzie teraz chcą siedzieć w tym kontakcie, no i prowajdery te zaczęli robić różne akcje, żeby było taniej, korzystać z internetu i tak dalej, no i zaczęli ludzie jakby to wszystko kupować i podłączyć internet do domu. W tym kontakcie można było robić coś następującego, co, nie, co w ogóle nie można było robić na przykład na Facebooku. W Rosji wtedy nie mieliśmy żadnego e, pojęcia autor, autorskiego prawa w ogóle. Z tego powodu ludzi po prostu na przykład e, miałeś jakieś tam piosenki w tym, w komputerze albo gdzieś jeszcze i po prostu mo mogłeś dodać go do tej, do tego w kontakcie. Tak samo miałeś jakiegoś filmu, nie wiem, też mo mogłeś dodać do WKontakcie. Jeszcze coś. No i teraz wyobraźcie sobie, kiedy masz na przykład, nie wiem, tam no, w tej sieci społecznościowej trzydzieści milionów, czterdzieści milionów, to od razu jakby ile ludzi zaczynają wszystko to publikować, różne popularne piosenki, niepopularne piosenki, tworzyć różne grupy z tematyczne na temat filmów różnych. Tam i, i tyle było tych terabajtów publikowane różnych filmów i tak dalej. Wtedy jeszcze nie mieliśmy coś podobnego jak Netflix albo coś takiego, no, no i wtedy jeszcze wszyscy nie wiedzieli, gdzie w ogóle to można znaleźć. I wtedy jakby urodziło się takie piractwo, piraty w online, taki, wiecie, w internecie, którzy po prostu mogli kop- kopii zrobić wszystkiego i publikowali to wszystko na WKontakcie oczywiście. I wtedy urodziło się dzięki temu w Kontakcie ten e, piractwo. Zaczęli wszyscy, wszyscy gry różne, tam nie wiem, e, filmy, muzyki, wszystko było kopii, e, robione kopii tego. No i publikowano w Kontakcie. I władze wtedy zaczęli starać się znaleźć jakieś, nie wiem, podejście do tego Pawła Durowa, jeszcze coś, żeby on z nimi pracował, bo jeszcze wtedy nikt z, z władz, nikt nie mógł po prostu tam napisać, nie wiem, do Pawła Durowa, a on taki, no na przykład ktoś Bardzo dużo tam złych rzeczy pisze o tym, o Putinie albo o władzach. Ale władze nikt, nic nie mogą z nim zrobić, bo oni nie wiedzą. On to robił w tych prywatnych wiadomościach, no i on po prostu oni, władze te nie mogą z nim nic zrobić i z tego powodu oni zaczęli szukać jakby podejścia do Pawła Durowa, a możemy ci zapłacić albo coś, bo Odnoklassniki od razu e, sprzedali swoją firmę do władz, no i tak samo próbowali oni kupić tego Pawła Durowa, a on w ogóle powiedział, że on nie chce pracować z władzami i on mówił, i teraz mówi w taki sposób, że e, on jest tutaj napisane i on w taki sposób żyje, że on, władzy dla niego to też zwykłi ludzie. I zwykli ludzie dla niego zwykłi ludzie. I co się, on po prostu otworzył na przykład WKontakcie i co będzie tam dziać się, on nie będzie jakby mo, moderator żadnego, żadnego tego. Tam nie będzie moderacji. Tutaj napisano po polsku. I tak samo jakby co ludzie zrobią, tak i będzie. I, i tyle. Coś złego? Okej. Coś dobrego? Okej. On nie będzie jakby żadnej tam cenzury albo coś jeszcze, nie będzie w ogóle. Z tego powodu we WKontakcie też było bardzo dużo różnych filmików na przykład, e, takich wiecie, na różne tematy, e, których w ogóle nie można było znaleźć gdzieś jeszcze w internecie. I, do, i, i teraz oni tam, ale teraz tym wszystkim zajmują się władzy. Ja nie wiem, dlaczego oni nie usunęli te wideo, te filmiki wszystkie, ale to wszystko jeszcze znajduje się w tym WKontakcie. No i e, to też bardzo nie podobało się władzom, jakby jak w ogóle można to robić. I jeszcze nie było żadnej reklamy w tym w WKontakcie. Tam byli różne gry, w których można było płacić pieniędzy i procent e, z tych, jakby był z tych pieniędzy, jakby był dla WKontakcie, dla Pawła Durowa i tak dalej. Ale nie było żadnej reklamy. My w ogóle nie wiedzieli, co to jest reklama w sieciach społecznościowych bardzo, bardzo dużo lat. No i e, władzom bardzo to nie podobało się. No, nie możemy kontrolować ludzi teraz. Wszyscy ludzie, coś oni tam... A, jeszcze wtedy zaczął Nawalny i wszyscy zaczęli, a, opozycja zaczęła pisać to wszystko w WKontakcie i ludzie zaczęli jakby przychodzić na różne te akcje, bardzo dużo ludzi, no i władze nie mogli tego, tego kontrolować. No i oczywiście e, oni zadzwonili do Durowa lub po prostu coś też go, e, jak to, nie do więzienia, ale po, ale po prostu zatrzymali. I policja zaczęła go szukać, zatrzymali go i wtedy powiedzieli, że lub sprzedawaj nam twój WKontakcie, lub um, po prostu będziemy nie wiem, pójdziesz do więzienia, bo w Rosji to bardzo łatwo. No i bardzo długo to trwało, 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 no i e, Paweł Durow po prostu sprzedał, a tam wiecie co, tam jeszcze taka cena, tam, tam cena tego WKontakcie e, będzie, jak to powiedziano, przez, przez władzy, a nie przez Durowa. On po prostu jeszcze nie mógł sprzedać, sprzedać tego WKontakcie za drogo. No i e, sprzedali to i wtedy e, tam syn jednego z urzędników zaczął kierować tym we WKontakcie. I wtedy F S B zaczęli po prostu, oni, dla nich to, to był w ogóle taki, wiecie, e, porażka dla całej Rosji, chyba pierwsza taka duża, bo wtedy władze otworzyli drzwi po prostu w twoje życie. Teraz z tego momentu władze mogli zobaczyć, co ty i teraz mogą zobaczyć, co piszą ludzie, jak oni w ogóle żyją i tak dalej. Na przykład nacisnę, chcesz nacisnąć tego lajka, tak, do na przykład posta Nawalna, Nawalnego, nacisnąłeś, no i za chwilę już policja wyjechała do ciebie. To bardzo dużo rzeczy było, bardzo, bardzo, bardzo takich. Na przykład w zeszłym tygodniu był, dostał karę pieniężną jeden mężczyzna, który mieszka w Moskwie, który opublikował czternaście lat temu we WKontakcie jakiś film, który dzisiaj jest zakazany. Wtedy on nie był zakazany, kiedy on to robił. F S B, oni zobaczyli, że ten mężczyzna ma po prostu te, ten film i on dostał karę pieniężną trzy tysiące rubli. Wyobraźcie sobie. czternaście lat temu on to opublikował. I tak samo ludzie zaczęli po prostu sprzątać w swoich wiadomościach, zdjęciach, filmach, grupach, wszędzie. Wszystko było zniszczone przez ludzi, ale w... to nie pomogło, bo władze mieli do wszystkiego tego, nie wiem, informacje. Na przykład usunęłeś coś, ale oczywiście na twojej, jakby na twojej stronie tutaj nie, to nie, tego nie widać, a władze e, widzą jakby co ty e, zrobił i, i zwracają się więcej uwagi. Oczywiście zaczęli wszystkich do więzienia z powodu tam lajków, z powodu repostów, zwykłych no, tych e, postów Nawalnego.
I wtedy ludzie po prostu wyszedli z tego WKontakcie. Nie wszyscy oczywiście. Te, które popierali Putina, oni i, i dzisiaj też tam znajdują się. Ale e, młodzieży teraz, które używało tego WKontakcie, już nie ma tam. No i wszyscy czekali, po prostu. Zaczęli, a wtedy e, bardzo popularny zaczął być ten Instagram. I oczywiście potem, e, kiedy już było bardzo dużo tych sieci społecznościowych różnych, Paweł Durow otworzył Messenger, Telegram i po pierwsze to był po prostu czat, a teraz to też jak sieć społecznościowa taka, ale e, taki czat, który jest najlepszy w całym świecie. Na przykład można zrobić wszystko, co chcesz. Można też prowadzić grupy różne. E, Można, nie wiem, tam gry już mają też te, e, ten Messenger. Tam no dużo, dużo wszystkiego. To jak tak, tak, taka rzecz, która nie ma coś podobnego w ogóle, w, nawet jakiś WhatsAppa, jeszcze coś, oni nawet obok nie stoją. No i <laughs> oczywiście tam też bardzo dużo, zaczęło się bardzo dużo być tam dużo mu, mu, <laughs> młodzieży i wszystkich. No i władze też powiedzieli, że chcemy tego Telegramu. Paweł Durow, otwórz nam ten Telegram dla nas. On powiedział, że nie. Teraz ja już nie chcę tego robić. Oni za... I on wyjechał z Rosji. Po tym e, władze starali się go zblokować, ten Telegram. Jeśli na przykład we WKontakcie jeszcze można było zablokować, to było łatwo, to teraz Telegram, Paweł Durow o tym pomyślał, no i on ten Telegram, nie wiem w jaki sposób, zrobił tak, żeby to było bardzo ciężko zrobić. No i władze rosyjskie zaczęli. Oni zaczęli, zaczęli blokować Telegram, ale zblokowali swoje e, strony internetowe władzy. Jakby tam, nie wiem, strony internetowe Государственной Dumy, Dumy Państwowej, tam Ministerstwa Obrony i tak dalej. Oni po prostu zablokowali w jakiś sposób swój. Próbowali to robić coś tam trzy albo cztery miesiące, potem pół roka, rok. Oni próbowali, próbowali, ludzie wychodzili na ulicę, że nie trzeba blokować, dlaczego chcecie wszystko zablokować, dlaczego wszyscy wszystko chcecie, jakby chcecie kontrolować i tak dalej. Już, już po prostu dość, no, chcemy korzystać normalnie z sieci społecznościowych lub z Messengera i nie wiedzieć, że ktoś za nami, ktoś tam śledzi i coś jeszcze.
Я включаю телевизор, и у меня новость, что какие-то ребята с огромными жирными рожами вдруг почему-то посчитали, что они должны иметь право читать все, что я пишу в Телеграме. Это их государственная позиция. Мы власть, нас охраняют эти автобусы, поэтому у нас есть право читать все, что вы пишете. Вы будете это терпеть?
Я не буду это терпеть!
I wtedy władze e, powiedzieli, że nie możemy to zrobić, nie możemy zablokować, będziemy używać. Bo Paweł Durow, on powiedział, że on nie chce pracować w ogóle z władzami, on nie chce pracować z rosyjskimi władzami, ni z kim nie chce pracować. I wtedy... Co to? I wtedy e, władze zaczęli, to był bardzo szok taki, oni nie mogli zablokować i oni wszyscy zaczęli korzystać z niego. Duma Państwowa, Ministerstwo Obrony, wszyscy zaczęli mieć tego Telegrama, swoich własnych tych czatów, no i do nich można było po prostu jakby ich subskrybować w ogóle i na przykład tam subskrybować Dmitrija Miedwiediewa, wow. I no oczywiście wszyscy byli w szoku, że władze też teraz będą korzystać z tego. No i ten Telegram, jak i władze mówią rosyjskie, jak i Paweł Durow mówi, że po prostu nie można to śledzić za, za ludźmi w ogóle, co oni robią. Z tego powodu dzisiaj korzystają z tego Telegramu nawet armia rosyjska. Armia rosyjska dzisiaj, wojska rosyjska, oni piszą w tym Telegramie, że e, trzeba na przykład tej rakiety wystrzelić do tego budynku lub do tego. Oni wszystko tam, te koordynaty wszyscy wysyłają i tak dalej. To taki bardzo poważny wojna przez ten, ten Telegram. E, rosyjskie wojska korzystają tylko z tego. I oni sami o tym piszą, że no, my korzystamy z tego Telegramu jak z racji, wiecie, z tej, jakby dla nas, no to najlepsze, jakby, żeby, żeby walczyć z Ukraińcami, to najlepsza rzecz. No i Paweł Durow też, wiecie, on taki człowiek, że jeśli na niego jakby coś mu powiedzieć, że okej, do więzienia lub na, jakby dasz nam trochę informacji o tym, o tym człowieku. Okej. I niektórzy władze tak robią. Na przykład dykta- władze dyktatorskie, oni mówią Pawłu Durowu coś takiego i on im daje niektóre rzeczy. Do Rosji on też, jak to, władze rosyjskie powiedzieli, że oni chcą mieć niektóre informacje tam o niektórych grupach, publikach takich, no i on im też to jakby dał. Niektóre strony w Telegramu, niektóre czaty on usun, usunął. To też praca z władzami, z władzami. I z tego powodu jego jakby nie do końca lubią ludzi, i bo on trochę jakby pomaga władzom, ale wszystkim. Tym władzom pomógł, tym, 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 ale on nie chce dać tej wszystkiej informacji dla wszystkich władz. No i z tego powodu jego władze też nienawidzą, że władze nie mogą kontrolować ludzi w tym Telegramie, a w tym Telegramie z tego powodu bardzo dużo kryminalnych rzeczy, no i oczywiście władzom to nie podoba się. No, przyszedł on teraz, przyleciał do tego, do tej Francji, no i go złapali. Ale on o tym wiedział, nie wszyscy nie wiedzą teraz, dlaczego on przyleciał do tej Francji. I oczywiście panika w Rosji, u władz rosyjskich po prostu niesamowita teraz. Oni w ogóle nie wiedzą, co teraz robić, bo wszyscy te, e, jak to, wszystka ta informacja, wszystko, wszystko teraz mogą dostać władze francuskie. Ale będzie to też <laughs> ciężko dla nich, bo oni napisali tam, no, dodali, że on a, tam po prostu jakby współpracuje ze wszystkim kryminalnym światem. I żeby to naprawdę dokazać, tutaj napisane po polsku, bardzo będzie ciężko dla nich. No i teraz on jakby czeka na to we Francji, no a Rosjanie zaczęli, rosyjskie władze zaczęli jakby panikować. Bardzo dużo paniki u nich teraz z tego powodu, że <laughs> oni, to ten, w, w Dumie Państwowej napisali wszystkim, trzeba zniszczyć wszystkie wiadomości, kiedykolwiek pisaliście, różne te takie tajemnicze, wszystko trzeba zniszczyć, wszystko. Tam to główny człowiek w tym, w Dumie Państwowej to mówił. Wszystko, do, powiedz, po, powiedz, wszystkie, wszyscy, wszystko trzeba zniszczyć, wszystko. Też wojskowi, też. Wszyscy zaczynamy <laughs> ważnej, tej poważnej informacji trzeba usunąć jakby delete, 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 wszystko trzeba zniszczyć. Ale a, pomocnik Putina powiedział, Ławrow, a dlaczego? W tej informacji, tej informacja już jakby u Pawła Durowa i nic nie możemy tym zrobić, nawet jeśli, no, zniszczyć to wszystko. <laughs> O, i, i ja teraz za tym wszystkim jakby po prostu patrzę na to i po prostu wyobraźcie sobie, jak oni mówią, druga, jak to armia świata, i oni po prostu korzystają z sieci społecznościowych, z Messenger, z Messengera, który nie kontrolują i który ma człowiek, jak jest właścicielem człowiek, który w ogóle nie po ich stronie, który walczy, z którym oni walczyli i tak dalej. I oni teraz jakby używają Messenger produkt swojego tego wroga, można w taki sposób powiedzieć. Ja nie, jak to, co, co nowy dzień, ja jeszcze raz jestem bardzo zdziwiony z swoich władz w Rosji, bo oni nas po prostu niesamowite głupi ludzi. No i ten w kontakcie, on po prostu pokazał nam wszystkim, kim jest w ogóle nasze władze. Że oni mogą po prostu wrzucić ci do więzienia za to, że nacisnąłeś lajka dziesięć lat temu. W ogóle osiem lat już nie korzystałeś z tego w kontakcie, ale dziesięć lat temu coś tam like zrobił, coś polubił i oni teraz do więzienia jakby z tego powodu wrzucają ci i, i różne rzeczy jeszcze. A władze e, nauczyli się z powodu tego w kontakcie jakby patrzeć na to, że jakby to wiecie co, to nie władze zrobili ten w kontakcie. Byłoby jakby zrozumiałbym, jeżeli by ten w kontakcie zrobili władze za tego, że, dlatego, żeby śledzić za ludźmi w Rosji, ale to zrobił inny człowiek. Władze o tym w ogóle nie pomyśleli. No i nawet tam skąd tam ludzie, którzy mogą myśleć. Więc bardzo, bardzo duże rzeczy a, zmieniły te w kontakcie, Telegram teraz w Rosji. To tak samo, jeżeli by a, wojska Stanów Zjednoczonych korzystali z Facebooka, kiedy on, oni walczą, nie wiem, tam gdzieś. <laughs> To bardzo ciekawe. Cóż, napiszcie w komentarzach, to taki długi filmik, ale jeżeli ciekawo było, napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. No i dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. No i do zobaczenia w następnym. Pa!